Zadanie pod nazwą Budowa obiektów małej architektury, plac zabaw i siłowni plenerowej w ramach inwestycji pod nazwą Urządzenie otwartej strefy aktywności na terenie działki trzy przez trzy w miejscowości Wyczechy. Dokonuje się również zwiększenie wydatków na wynagrodzenia w przedszkolu gminnym o kwotę trzydzieści tysięcy poprzez zmniejszenie wydatków w żłobku gminnym o kwotę trzydzieści tysięcy. Poza tym dokonuje się zmniejszenia o kwotę dwieście tysięcy z limitów zobowiązań, kredytów i pożyczek oraz o tą samą kwotę zmniejsza się kwotę, zmniejsza się tą kwotę w upoważnieniach burmistrza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I ponownie poproszę pana Piotra Balcerowicza o przedstawienie opinii Komisji Budżetu i Spraw Socjalnych.
Ponownie komisja, jeżeli chodzi o propozycję budżetu na najbliższy rok dwa tysiące dwudziesty drugi, bez dania odrębnego zaaprobowała e, propozycję złożoną przez burmistrza.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ogłaszam dyskusję. Kto z Państwa chciałby wziąć udział w dyskusji? Proszę, Panie Burmistrzu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, myślę sobie, że należy no, podać oficjalną już informację. Udziałowcy Nowego Dworu, czyli gminy, które oddają odpady do Nowego Dworu, zdecydowali się nie na drastyczną, drakońską wręcz podwyżkę, tylko o stopień inflacji, więc na pewno więcej będziemy płacili, wjeżdżając na tak zwaną bramę. Natomiast bardzo kontrowersyjne są, czy były zapisy proponowane przez Radę Nadzorczą, jeżeli chodzi o wzrost opłat za szczególnie popiół, szczególnie wielkogabaryty. Jest takie uzgodnienie wszystkich udziałowców, że do tematu wielko, szczególnie wielkogabarytów powracamy w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku po gruntownym sprawdzeniu przez Radę Nadzorczą wszystkich wydatków, które ponoszone są przez w tym przypadku Nowy Dwór. Dodatkowo zostało też, to też musicie Państwo wiedzieć, określone, że niektórzy z udziałowców nie odprowadzali popiołu, z czym pozostali udziałowcy się nie zgadzali. Dostaliśmy zapewnienie, że te gminy będą zbierały w sposób selektywny popiół i Kierunek jest jednoznaczny, że nie ma odstępstwa żadnej gminy przy ogłaszaniu przetargu, że popiół zostaje, nie wiem, wrzucany do zmieszanych. Z tym się nie możemy zgodzić jako udziałowcy. Te dwie gminy też zrozumiały, że muszą w ten sposób postąpić. Kolejne te zapisy programu profilaktycznego, chciałoby się powiedzieć, no to są dodatkowe pieniądze, które wpływają z dodatkowych obciążeń nałożonych na te słynne małpki, o czym Państwo wiecie, i to też zostało przedyskutowane z paną kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej. W ten sposób możemy postąpić i, i, i też to, będzie, to jest akceptowane. Zresztą, tak jak Państwo wiecie i widzicie, że jest to na plac zabaw i, i na w tym przypadku ogrodzenie boiska sportowego w Nadziejewie. To inwestycja, inwestycje, które tak naprawdę są, tak jak się okazuje, dla wielu naszych mieszkańców priorytetem, żeby jednak zadbać o te place zabaw dla dzieci i, i my musimy też zmienić o sto osiemdziesiąt stopni swoje podejście. To musi być systematycznie kontrolowane, to musi być spełniać wymogi bezpieczeństwa i, i, i w dwa tysiące dwudziestym roku będziemy dążyli do te, czy w tym kierunku dążyli. No, zwiększenie opłaty, wiadomo, trzydzieści tysięcy wpływ po zmianie opłaty w gminnym żłobku. Powiem Państwu, że no, są różne opinie, natomiast myślę sobie, że jest to opłata, która jest do udźwignięcia. W większych miastach mówimy o całkiem innych kwotach i, i tam nie ma sentymentów. Natomiast powiem jeszcze, że nie równoważy nam się, czyli dopłacamy dalej do żłobka. Kolejne wydatki, no to tu też omówiła pani skarbnik. Nie zgadzamy się z kwotą naliczonych kar, mimo że pierwszą kwotę pięć tysięcy trzysta dwadzieścia cztery złote zapłaciliśmy, natomiast zostało skierowane pismo o umorzenie tejże kwoty albo przeznaczenie jej na cele typowo ekologiczne, ale wykorzystane w gminie Czarne. Jeżeli chodzi o drugą karę naliczoną, szesnaście tysięcy, będziemy sądownie dochodzili do swoich praw, chciałoby się powiedzieć, bo powiem Państwu, jest to nielogiczne, nielogiczne rozliczanie, nie, nie, jakieś nielogiczne wskaźniki. Okazuje się, że to też Państwo otrzymacie taką informację, my jako gmina zwiększamy ilość odpadów segregowanych i jesteśmy karani dodatkowo naliczanymi tutaj kwotami za to, że nasi mieszkańcy coraz lepiej segregują. Wszystko polega na tym, że my Oddajemy do, do, no do Nowego Dworu na przykład osiemset, nie wiem, ton, zakładam, posegregowanych, a liczą nam, jakbyśmy oddali czterysta ton. Nie mogę się z tym zgodzić i na pewno się nie zgodzę, bo cały czas i następny rok będę też i Państwa prosił, i, i, i mieszkańców o jeszcze większą segregację. Także być może, jak to poprzednicy mówili, wywołamy orzecznictwo w, i, i to się pozmienia. Otwarta strefa aktywności. Państwo wiecie, że przez pewien czas staraliśmy się i nie tylko na Wyczechy, na też inne miejscowości z Ministerstwa Sportu, natomiast nie dofinansowują te, tego. Znalazła się furtka z lokalnej grupy działania ziemi człuchowskiej z obszarów wiejskich, więc korzystamy z tejże możliwości. I tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Szanowni Państwo, dyskusja trwa nadal. Kto z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. W takim razie, szanowni Państwo, zanim przystąpimy do głosowania, chciałbym tu z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować paniom i panom radnym za zaangażowanie w pracę na rzecz przyszłorocznego budżetu. Może taka informacja w zasadzie do mieszkańców, że wszyscy radni, panie i panowie, złożyli wnioski o zabezpieczenie środków w przyszłorocznym budżecie w trosce o, jakby powiedzieć, okręgi, które reprezentują, w trosce o realizację jakichś tam zadań. Także y, trzeba powiedzieć, że y, spędziliśmy też tutaj wiele godzin na rozmowach nad tworzeniem tego budżetu. Również rozmowy trwały na komisjach stałych, ale szczególne oczywiście podziękowania należą się twórcom tego budżetu, czyli pani skarbnik i panu burmistrzowi, jak i wszystkim pracownikom urzędu i podległych jednostek, którzy przyczynili się, że mamy ten budżet, jaki mamy. Może to nie jest budżet, który jest budżetem wymarzonym, ale szanowni państwo, ja bym go nazwał budżetem bezpiecznym i lekko rozwojowym. Bezpiecznym dlatego, że zapewnia nam funkcjonowanie szkół, żłobków, przedszkoli i podległych nam jednostek, jak i również dokończenie tych wszystkich rozpoczętych inwestycji. Że wspomnę tutaj chociażby o kanalizacji, pani Doroto, prawda? Pani sołectwa. Są to oczywiście duże pieniądze, miliony, które są jakby niewidoczne, ukryte pod ziemią, a przyniosą efekt taki, że dadzą w rezultacie zadowolenie naszym mieszkańcom. No jesteśmy u progu nowego roku, roku, który przecież się oznacza teraz, jakby powiedzieć, inflacją, drożyzną. Także na pewno nie będzie nam lekko i ten projekt tegoż budżetu zapewne w przyszłym roku będziemy wielokrotnie musieli gdzieś zmieniać. Tym niemniej wszyscy jednak się staramy po to, żeby spełnić jakby i obietnice nasze wyborcze, ale też po to, żeby nasze miasto, nasza gmina wyglądała lepiej, zgrabniej, ładniej i wszyscy do tego też, jakby powiedzieć, dążymy, staramy się razem tu z Państwem, z Panem Burmistrzem, z Panią Skarbnik i Urzędem Gminy, czyli jest taka, można powiedzieć, między nami dobra współpraca. Pani Przewodnicząca kiwa tu głową, popiera, wspiera. Także Szanowni Państwo, zapraszam do głosowania nad projektem uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy Czarne na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Kto z Państwa jest za przyjęciem tegoż projektu uchwały? Proszę o przyciśnięcie przycisku na tablecie i podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Wszyscy za.
Stwierdzam, iż Rada Miejska w Czarnem jednogłośnie, czyli dziesięcioma głosami za, przyjęła projekt uchwały. Także nie pozostaje mi nic innego, panie burmistrzu, pani skarbnik, jak pogratulować państwu tegoż projektu uchwały i budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Szanowni Państwo, przystępujemy do realizacji punktu piątego, a punkt piąty jest to projekt uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego. I poproszę Panią Skarbnik o przedstawienie projektu.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, ja tak jeszcze nim przedstawię projekt uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego. To taka ciekawostka, która zamyka pewien etap, chociaż ten etap już drugi został już dawno otwarty, ale chciałam, chciałam Państwu tylko powiedzieć, że w momencie, kiedy Pan Burmistrz rozpoczynał swoją kadencję w dwa tysiące, od listopada dwa tysiące czternastego roku, stan zadłużenia realnego wynosił piętnaście milionów trzysta dziewiętnaście tysięcy dwieście sześć złotych. Natomiast na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego zostanie to zadłużenie już w pełni spłacone. Tylko tak jeszcze dla ciekawości powiem, że ostatnie kredyty zostały spłacone w dwa tysiące dziewiętnastym roku, natomiast w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nastąpi już ostatni wykup obligacji, które były zaciągnięte pięć milionów w dwa tysiące siódmym roku i pięć milionów w dwa tysiące dziesiątym roku. A teraz już przedstawiam projekt w sprawie zaciągnięcia długoterminowego kredytu, który na dwa tysiące dwudziesty drugi rok jest planowany w kwocie trzy i pół miliona złotych i w tym milion złotych to jest na wykup obligacji, kwota dwa miliony szesnaście tysięcy sześćset dwadzieścia osiem złotych na spłatę kredytów oraz na finansowanie deficytu budżetu kwota czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt dwa złote. Spłatę kredytu planujemy od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego do roku dwa tysiące trzydziestego pierwszego, przy czym spłatę odsetek planuje się od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Formą zabezpieczenia kredytu będzie weksel in blanco wraz z deklaracją wekslową. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ogłaszam dyskusję. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Panie Burmistrzu, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, istotnie Pani Skarbnik powiedziała, że pewien cykl zadłużeniowy, który powstał od no, wcześniejszych lat, kiedy jeszcze nie byłem burmistrzem, będzie spłacony trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to w dwa tysiące dwudziestym drugim roku spłacimy między innymi ostatnie kwoty związane z obligacjami. I musicie Państwo wiedzieć, że no to jest zawsze trudne, że po co się zadłużać, po co mieć długi, jak lepiej, żeby być bez długów i wychodzić w rankingu gmin gdzieś tam na początku, że nie mamy długu. No nie da się tak, bo chociażby poprzednie działania związane z zadłużaniem się służyły od razu mieszkańcom, bo, bo między innymi tam przecież były środki, tak jak Państwo macie w prezentacji, między innymi na kanalizację, na wodociągi, na remont zabytków, na inwestycje w oświacie, ale także chociażby na salę gimnastyczną, która nam służy. I teraz jeden cykl zadłużeniowy spłacimy, ale nowy burmistrz Piotr Zabrocki zaproponował Państwu, że rozwijajmy się dalej, korzystając ze środków zewnętrznych, które dają nam, no bankowych szczególnie, też dają nam możliwość uczestniczenia w różnego rodzaju projektach. Czyli dofinansowujemy, nie stać nas by było dofinansować z własnego budżetu środków, które pozyskaliśmy, czy będziemy pozyskiwali na różnego rodzaju działania, które ułatwiają życie naszym mieszkańcom. A szczególnie dotyczy to dróg, szczególnie to dotyczy to budynków użyteczności publicznej, dotyczy to również tych działań wodno-kanalizacyjnych, więc chyba lepszą perspektywą, ja tak uważam, jest i sposobem myślenia, żeby jednak mieć wkład własny, nawet zewnętrzny, z zapożyczenia się w banku i realizować inwestycje potrzebne mieszkańcom. No, ja, ja to już nieraz mówiłem, że my jesteśmy wszyscy Tak specyficznie nastawieni, bo jeżeli widzimy, że nie wiem, w Nadziejewie się dzieje, to od razu odzywają się mieszkańcy na przykład Raciejewa, dlaczego nie u nas? Powoli powiem Państwu, że te potrzeby najważniejsze zostały zaspokojone, co nie znaczy, że są nowe pomysły, na które też chcemy, czy których które chcemy też realizować ze środków własnych, ale też ze środków związanych z pożyczką, która nam to gwarantuje nie tylko spłatę już zaciągniętych, ale także nie posiadanie własnego tak zwanego wkładu do tych wszystkich inwestycji. A Państwo wiecie doskonale, że tych spraw inwestycyjnych jest mnóstwo, jest, będzie wiele wyzwań, o których Państwo będziecie informowali, bo ja cały czas powtarzam, że jeżeli my nie wystąpimy o jakiekolwiek dofinansowanie, to obok gmina spokojnie będzie zacierała ręce i będzie uzyskiwała środki, a mieszkańcy będą mówili, no tu się rozwijają, a tu się nie rozwijają. Więc z tego powodu też chcemy, żeby dalej, żebyśmy dalej mieli możliwość sprostania wymogom państwa, zapotrzebowania inwestycyjnego, ale także mieszkańców. To, co nas czeka w niedługiej przyszłości, to tak jak zostało powiedziane, że no, tak powoli wyhamowujemy, bo te dwadzieścia milion, dwadzieścia pięć milionów jednak jest kwotą, właśnie, właśnie dwadzieścia sześć nawet, tak, jest kwotą, która no, poraża przy budżecie ponad, myślę sobie, około sześćdziesięciomilionowym, bo wiecie Państwo, że to się wszystko zmienia w trakcie roku, oby tylko nie zmieniało się na minus, czyli żeby nam nie zabierano, żeby te dochody zostały osiągnięte w powyżej stu procent i dodatkowe środki pozyskane. A, a wiele wyzwań jest przed nami, które chcemy też zrealizować dla potrzeb tak naprawdę nas wszystkich. Kredyt, no, jeżeli chcielibyśmy powiedzieć, schodzimy do, nie wiem, dziesięciomilionowego zadłużenia, to powiedzmy sobie automatycznie nie wykonujemy szeregu inwestycji, tylko po prostu działamy jak przystało, wydajemy tylko te pieniądze, które posiadamy, a wszystkie pozostałe mówimy nie, przykro, nie mamy na inwestycje, musimy zejść z tego kredytu, zadłużenia na dziesięć milionów. Natomiast powiem Państwu, że widząc, co się dzieje na rynku teraz, jestem zadowolony, że te wszystkie inwestycje zostały wykonane od dwa tysiące czternastego roku do, do dnia dzisiejszego, ponieważ kolejne inwestycje będą no, pewnie ileś tam procent o wiele droższe i, i, i nie stać nas by było pewnie na tak dużą ilość inwestycji przeprowadzanych i myślę sobie, że mimo kredytu my staniemy przed wyborem, czy realizujemy daną inwestycję, czy nie realizujemy. Wspólnie na pewno będziemy, ja będę Państwu też przedstawiał wszystkie te oferty, bo taniej nie będzie.
Tak jest.
Dziękuję.
Dziękuję, panie burmistrzu. No my, oczywiście my, tu mam na myśli Radę Miejską, też się cieszymy bardzo z tych inwestycji. Bardzo to fajnie, wszystko fajnie wygląda, służy to nam i naszym mieszkańcom, także możemy tylko się cieszyć. A to, panie burmistrzu, że mieszkańcy ciągle chcą, to chyba nawet i dobrze, bo to mobilizuje nas wszystkich, pana i Urząd Gminy, do tego, żeby działać w tym temacie. No kredyty są częścią naszego życia. Jesteśmy my zadłużeni jako mała ojczyzna, ale i ta duża ojczyzna też jest zadłużona. I póki co my jesteśmy jeszcze z nazwy samorządem i choć próbuje się tutaj wchodzić w nasze kompetencje i zrzucać na nasze barki coraz więcej obowiązków, co wiąże się oczywiście z finansami, ale bez kredytów chyba byśmy po prostu nie dali rady. I musimy się tymi kredytami wspierać, oczywiście patrząc na to, żebyśmy nie przekroczyli tej granicy. Kto z Państwa chciałby zabrać głos jeszcze w temacie tej, tegoż projektu uchwały? Nie.
No może, może ja.
Proszę bardzo, panie Piotrze.
I, i od, od razu oczywiście, że y, y, Komisja Budżetu, Planowania i Finansów daje otwartą ścieżkę do zaciągnięcia kredytu przy określonych potrzebach budżetu gminy. Natomiast dobrze, dobrze, że zostało powiedziane, bo na początku tak ładnie zabrzmiało, że oczywiście te piętnaście milionów zostało z wcześniejszej kadencji spłacone, ale dobrze, że zostało powiedziane, że mamy dwadzieścia, prawie sześć milionów zobowiązań, na co będzie tam skutkowało pięćdziesięciosześcioprocentowym z ogonkiem, kawałkiem naszych zobowiązań, ale ogólnie, mimo że jestem uczulony na, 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 na poziom deficytu, bo taka jest prawda, to zgadzam się z Tadeuszem, że a nawet ekonomicznie mam świadomość, że małe szaleństwo inwestycyjne, jeżeli tak można nazwać, jest nawet pozytywne przy największej inflacji, jaką, jaką Polacy mają w tej chwili. Jedna z największych, niektórzy mówią, że największa w Europie. I Zgoda z myśleniem takim, że taniej już po prostu nie będzie, więc, więc lepiej inwestować, jeżeli mamy sytuację przez R I G ocenianą jako w miarę pozytywną. Dziękuję.
To jest tak, jak pan burmistrz powiedział, że cieszymy się, że do tej pory udało nam się wykonać tyle inwestycji, bo teraz w tych czasach zdaje się, że byłoby trudno. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. W takim razie, Szanowni Państwo, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego? Proszę o przyciśnięcie przycisku na tablecie i podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Czekamy na jeszcze. Wszyscy za.
Dziękuję. Stwierdzam, iż Rada Miejska w Czarnym dziesięcioma głosami za, czyli jednogłośnie przyjęła projekt uchwały. Szanowni Państwo, zanim przystępujemy, przystąpimy do realizacji punktu szóstego, ogłaszam kilkunastominutową przerwę.